A tu mamy tarasik widokowy. I pana Gołąbka. Dobry, panie Gołąbku. O, co ty tu robisz? Padniesz.
Wjeżdża na, na Kopernik, nie?
Mhm.
Tam se lubią przebiegać, wybiegać z tych rur dziki.
Ostatnio się zastanawiałem, ten szyb mi kojarzy się z tą taką wieżą tetanów.
Te strony.
Teraz jesteśmy cicho.
No to bardziej ma funkcję odstraszającą.
Bardziej tak.
Tam poważnie sobie.
Z tego wszystkiego nie nagrałem, jak wchodzę. <laughs>
To później powtórzę to, nie?
No. Okay. Witam, witam wszystkich. Dzisiaj jestem w dość nietypowym, aczkolwiek ładnym miejscu na Śląsku. Jestem razem z kolegą Egonem w opuszczonym szybie kopalni i zobaczymy, co tu znajdziemy. A weszliśmy tędy.
Chyba nie.
Ciekawe, czy tędy dokładnie szli, ale chyba tak. Najlepiej iść środkiem tych z tych połączeń, bo tam są...
Jakiś ziomek psem będzie.
Wiem, wiem. Ale to jest tylko ziomek z psem. Dobra, dobra. Widzę, że jest jedna dziura, druga, trzecia.
Idziemy wyżej.
Ja już chyba wolałem te drewniane schody. Nie ufam w ogóle metalowi, że to działa.
Patrzcie tylko na ten klimat. Niesamowite miejsce. Będzie jakoś obadać przejście na drugą stronę. E, chyba najbezpieczniej jest iść tą wyrobioną ściechą. Zobaczymy. O kurde. Słuchajcie, ten szyb jest niesamowity. To jest olbrzymi budynek w kształcie litery T. Kojarzy mi się z wieżą Tytanów z pewnej bajki. Patrzcie tylko na ogrom tego miejsca. Jak na razie to to miejsce opanowały ptaszki, gołąbki. Wszystko tu jest strasznie, strasznie niepewne. Tego nie róbcie tego. Panie Egonie, musisz pan ostrożnie iść tym drewnianym traktem. Crazy man, motherfucker. Nie słyszeliście tego? Ta emocje. Dobra, jesteśmy już wyżej. To miejsce jest piękne. Zawsze chciałem tu przejść. Dobra, to lecimy w takim razie wyżej. Się wszystko trzęsie. A tu mamy tarasik widokowy. I pana gołąbka. Dobry, panie gołąbku. O, co ty tu robisz? Spadniesz. Dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, idziemy wyżej. Będziemy na następnym poziomie.
Trzeba już ostrożnie. Egon, idziesz? Dobra. To lecimy dalej. Lecimy wyżej. Trzeba teraz na spokojnie wejść na górę. Bo tu trochę metrów jest. Patrzcie tylko, jak tu jest wysoko. Może tego nie widać, ale jest bardzo wysoko. To już jest konkretnie. Jedno jest pewne. Chodzenie tutaj z gimbalem nie jest dobrym rozwiązaniem. Bo już nie mam się czego złapać. Ale już jest git. Patrzcie tylko na to. To jest dźwig wyciągowy, który pracował na tym szybie. On jest niesamowity. A nad nami jedno z kół linowych. Coś pięknego. Ja tu, znaczy chyba, że chcesz zostać, ja sobie pójdę już tam wyżej.
To jest jedno zdjęcie.
Dobra. To co? To idziemy do góry. Idziemy do góry na następną kondygnację. Normalnie jakaś masakra. Tu jest niby troszkę lepiej. Ale patrzcie tylko na to. Niesamowite koła linowe, które wciągały linę. Niesamowity widok. Dlatego widoku chciałem tu po prostu przyjść. Coś pięknego. Patrzcie tylko na to. To jest piękne. Cały ten szyb jest piękny, ale jest mega, mega niebezpieczny. Jesteśmy dość wysoko. Więc wam mniej więcej pokażę, na jakiej jesteśmy wysokości. Jesteśmy dość wysoko już nad ziemią. Będziemy szli dalej.
No, koło jest niezłe. Koło jest niesamowite, jest piękne. Mamy jakieś pomieszczenie techniczne. Może znajdowały się jakieś urządzenia. Albo nie wiem, myjnia? Nie, nie, to są jakieś kafelki, ale to chyba nie jest. Luksfery widzę. I taki widok z okna. Nie będę nic mówił nad, nad wyrost, ale te schody są jakieś już lepsze. Coś tutaj ciekawego mamy. Tutaj znowu się zaczyna nie za ciekawa podłoga. Nad nami jest coś w rodzaju hali wyciągowej. A takie większe pomieszczenie. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. A więcej słońca tu jest. Coś pięknego. Coś pięknego. Patrzcie, zachowały się jeszcze takie płytki. Bardzo ładne. Ach, tu jest pięknie, słuchajcie. Niesamowicie. Bardzo mi się to podoba. Nie spodziewałem się, że uda mi się tu wejść. Wiecie, ja jestem jakimś takim spinaczem, wspinaczem nie jestem. Jak już wcześniej wspomniałem. A wejście tutaj naprawdę nie było zbyt ciekawe. Naprawdę nie było to zbyt ciekawe. Zaraz obadamy, czy można z drugiej strony wejść. A tu patrzcie na wielkość tego koła. Jakie to jest olbrzymie. To jest koło napędowe. Jest wielkie. W ogóle cała ta hala jest olbrzymia. Spróbujemy wejść na chwilę na, na taras. Chyba wejście jest z tamtej strony też. Jak się nie mylę. Tam nie chciałem się za bardzo rzucać w oczy, bo tam jest, tam jest szyb.
Patrzcie, jakie to jest wielkie w ogóle. Olbrzymie. A jeszcze jest nad nami trochę metrów. Jest ze mną dzisiaj kolega Egon, który też ze mną zwiedza. Jak tam, Egon? Fajny widok, taki balkon można mieć, nie?
Ja się nie obraził.
No ja też bym się nie obraził w ogóle ten. No, grill byłby okej tutaj. <laughs> No tak, grill byłby okej. Tak to mniej więcej wygląda. Piękny, piękny widok. Dobra, to lecimy dalej. Zaraz będę musiał e, zmieniać baterię. Już pada powoli.
Ja wrzuciłem selfie na Instagrama, zapomniałem dopisać, że to jest po peryskopem.
Aha.
To dwa tysiące pięć
No i dobra.
Tak, to był już w dwa tysiące dwudziestym roku.
No, ja nie toleruję pod, podpisywania się. Nawet, nawet papier toaletowy jest pod schodami. Można skorzystać, jakby ktoś się chciał zesrać albo co. No. Znaczy, przepraszam, zrobić kupę. <laughs> To źle brzmiało.
A ile jak spada na
No właśnie. Jak będę spadał, to mnie łap. <laughs> Kolego. Jesteśmy na następnym poziomie. Zbliżamy się powoli do, do, drodzy Państwo, do dachu. Ja po tej machinie chodzić nie będę. A nad nami jest chyba ostatni poziom przed dachem. To jest, to jest niesamowite. I git, idziemy wyżej. Ostatni poziom jest chyba najbardziej niebezpieczny.
Panie Egonie, ostatni poziom to tragedia.
Miał być kurde lepiej.
Nie, nie jest lepiej. Jest źle. Gdzie ty tam włazisz?
No. Ja szedłem przy krawędzi, trzymając się ściany.
Tak? Myślisz, że aż tak źle jest?
No, wolę tak.
To jest w miarę stabilne, nie?
No to tak. Tutaj w sumie też przy brzegu tak, nie? Nie chciałem iść środkiem dachu, bo na środku w sumie największy ciężar musi dźwigać, nie?
Tak, tak. Ciekawa jest ta, ta drabinka, nie?
No tak. Ja wolę tam przejść naokoło po tym murku niż ten.
Aha.
Niż po tym dachu.
Ten dach jest betonowy.
No.
Nie jest jakiś straszny, powiem ci szczerze. Jaki tu jest widok?
No to jest.
Ktoś tu usiadł. Ty kocie. <laughs> Opa.
Co?
Zarąbiście jest.
Jak szedłeś bokiem?
No, ale nie, nie bokiem. Szedłem tędy, ale delikatnie stąpaj. It is amazing. Ciekawe, czy moja kamera nagrywa. Mam nadzieję, że tak.
Tu nie wchodzę. Tutaj te cegły to są takie sobie. Także nie będę tu właził. Pan Egon będzie schodził. Ja sobie sprawdzę, jak tam, jak tam kamera, czy nagrywa. No, było groźnie. <laughs> A tam chyba dziurki są.
Wyszukam to.
No.
Dzwonił, a ja wyszukam.
To jest pięknie. To miejsce przyciąga dużo ludzi młodych. Możesz się swobodnie złapać tej drabinki, ona jest stabilna.
Panie, a to nie zależy ode mnie.
No wiem, spokojnie, jesteś mocarzem. Wlazłeś, kurde, tam. Ja bym tam nie wlazł.
Nie, tylko nie lubię niepewnych rzeczy. Jak jakby pewny kawałek muru, to jest spoko, nie?
Więc tak. Y rogi są w bardzo złym stanie, tam nie chodź. Y, te cegły się obsuwają. Y, tu można do pewnego momentu sobie pójść.
A już bym wolał po tym murku sobie przejść.
Dobra, ja pójdę sobie po tego, po, y, po teleskop.
Pięknie. Jest wspaniała pogoda. Fajny dzień. A my sobie zwiedzamy. Teraz już idziemy z powrotem. Słuchajcie, tym oto pięknym widokiem chciałbym się z wami pożegnać. Dziękuję wam, że byliście do końca. No, także trzymajcie się. Do zobaczenia na następnej eksploracji na kanale Urbex Urbexik. Mam nadzieję, że wam się podobało. To znaczy, jak nie, to łapkę w dół, jak tak, to łapkę w górę. Zachwiałem się. Eee, no nic, no to zapraszam na następne filmy, następne eksploracje i na inne filmy na naszym kanale. Tam się ładnie buja ten kawałek betonu z zbrojeniem. <laughs> Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć! Plecak weźmiesz?
Rzucisz?
On jest ciężki.
No spoko, ja go złapię.